Dzisiaj dodałem aż 8 wyrzutni, które całkowicie zmieniają grę w Minecrafta. A niektóre z nich są tak powalone, że mózg może wypaść nam na podłogę. Dlatego zabezpiecz swój mózg tam na dole, łapką w górę. 9 na 10 dentystów poleca. No, zdania niektórych ekspertów są podzielone. Ale jest plus, bo jest szansa, że ta mała wioska dzisiaj w ogóle nie ucierpi. Znaczy wioska. Nie mówię o jej mieszkańcach. Tutaj może być trochę gorzej. No bo tak jak zapowiadałem, dzisiaj będziemy mieli dodane 8 wyrzutni do gry, które będą nam ją ułatwiały w dosyć dziwne sposoby. Na przykład możemy sobie zrobić taką wyrzutnię z toalety i przepychacza do kibla.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
I łańcucha, zapomniałem o łańcuchu. Zbyszek, <laughs> wypróbujesz to, co? Będziemy do tego potrzebowali jedną wędkę, będziemy potrzebowali dwa patyki, będziemy potrzebowali też dwie nici, gąbkę i ten taki gładki blok kwarcu. Chyba o niego chodziło. Dobra, klikamy sobie tu, klikamy sobie tu, cyk, cyk i proszę bardzo, oto księga wiedzy, a raczej, no właśnie, taki dziwny kibelek z tą przepychaczką. Kto na to wpadł, nie wiem, ale wygląda genialnie. To wygląda tak, jak chciałbym, <laughs> żeby wyglądało. I teraz tak, to może służyć nam na dwa sposoby, bo ta przepychaczka będzie nas przyciągała, czyli możemy robić triczki. Znaczy triczki, po prostu możemy przeskakiwać sobie na przykład <laughs> budynki w ten sposób, a jak wystrzeliwujemy, to słychać łańcuch. I nie ma tego kibelka. Teraz wrócił i nas przyciąga. No, czyli możemy przeskakiwać budynki, ale co jeszcze lepsze, możemy wziąć Zbyszka i go przytulić i walnąć z nim... Pa, normalnie. <laughs> I sobie przyciągasz Zbyszka tam, gdzie chcesz. Chłopie! Wstałeś już? Podoba mi się animacja i że ta spłuczka też jest wciśnięta, nie? Jakby to robi największą robotę. No ale dobra, to jest tylko jedna z 8 tych rzeczy. Ej, w ogóle subskrybujesz kanał, czy tak sobie wszedłeś? Bądź weszłaś? Bo kto kanału nie subskrybuje, ten podczas jedzenia pluje. Proszę bardzo, idziemy dalej. Okej, widzę, że mamy coś dziwnego do zrobienia jakby ze slajma, czy mi się to wydaje? Czekaj, potrzebujemy 3 nici, potrzebujemy do tego blok miodu. O, tutaj mam blok miodu, aha, bo to <laughs> ja nie umiem polski po prostu, no. Żelazo i znowu potrzebujemy wędkę. Jeżeli to sobie połączymy, to wyjdzie nam, no podejrzewam, że slajmowy jakiś dziwny przedmiot, w sensie wyrzutnia. Czekaj, co to Co? To wygląda jak <laughs> najsłodszy pistolet na świecie. Bardziej się zastanawiam, co on robi, czekaj. Okej, przyciąga mnie. Ale co się stanie, jeżeli trafię w moba, bo tak to... O, to atakuje? A weź traf sam siebie. O! I na głowę, proszę bardzo! A, dostałem, ale nic się nie zmieniło, no trudno. Dobra, wyrzutnia jest taka sama, ale ona ma jakieś inne zastosowanie, bo atakuje moby. W sensie, jak walnę Zbyszka, to nie przyciąga mnie do niego, a on ma jakiś efekt. Co to jest za efekt taki pierdzioszkowaty?
W sensie jest slajmowaty i teraz będzie się odbijał? O co chodzi? Dziwne te slajmy, ale nawet widzę, że to i się w tym. Tam pod ziemią zmienia, w sensie pod ziemią, Jezu, w ekwipunku zmienia się <laughs> grafika, że nie ma tego slajma faktycznie z nami. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, przejdźmy do kolejnego. To są najbardziej skomplikowane craftingi, jakie w życiu widziałem, naprawdę. Musimy teraz wziąć do siebie beczkę, trzy łańcuchy, ten dziwny pryzmarynowy blok, muszlę łodzika i blok żelaza. Halo, to wygląda mi na... Jak, naprawdę nie mam zielonego pojęcia na co, jakby to jest zbyt skomplikowany crafting. Co to jest? Ty, to wygląda dziwacznie. Anchor hook. O! Ty, a co to takie duże tam się wystrzeliwuje? Czekaj, weź, traf go. Dobra, to go atakuje, mnie do niego przyciąga, spoko. O, a to widzę, że tak może mnie wywalić, jak dobrze się złapie. Ja nie wiem, czy ja do końca chyba nie potrafię po prostu z tego korzystać, jakieś takie mam wrażenie, nie? Sprawdźmy to tam, na tym zimowym biomie, może tam będzie lepiej to jakoś wyglądało. Uwaga, Andrzeju, strzelaj! Że się dostrzelił, ty głupku jeden. Wow, ej, prawie się do szczyt dostałem. Ej, tym się da parę razy tak strzelić. Oj. No to super. Patrz, robisz raz, to cię wyrzuca, robisz dwa, trzy i nigdy nie wejdziesz tam. O, dostałem się. No da się! Ej, elegancko. Dobra, zejdźmy teraz na dół. Ściągnie mnie? No, ale mnie ściągnęło, jakby miało mnie tak ściągać, to już dawno bym zginął. Widzę tu jakiś dziwny crafting z elytrą, aż jestem ciekawy, co z tego może wyjść. Czekaj, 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 potrzebuję kilku rzeczy. Dwa różowe barwniki, potrzebujemy dwa piórka i tą część z królika, tylko gdzie ją znajdę? Okej, mam i takie trzy. I to już powinno nam wystarczyć <clears throat> na stworzenie tego, co potrzebujemy. Dwa piórka i królicza skóra. Okej, czemu one są różowe? To jest Bunny Wings? O co chodzi? Survival, okej. Czy jesteśmy w stanie z tego korzystać jak z elytry, że będziemy po prostu sobie mogli lecieć, czy... Nie? Ła! To jest po prostu podwójny skok, ale... On nie daje nam możliwości innej. Możemy korzystać sobie z czegoś takiego, tylko możemy się zabić. Różowa elytra poza wyglądem nie pokazuje niczego specjalnego. Znaczy, no jest ten niby bunny hop, nie? Ale to tak... Na dwoje babka wróżyła. Jakby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. Proszę bardzo, idziemy dalej. Znalazłem jeszcze bardziej porąbany crafting niż poprzednio. Czekaj, czekaj, czekaj. Potrzebujemy to, potrzebujemy te dziwne pnącza, potrzebujemy oko Endermana razy dwa i jakiś owoc neferatu, fratus, rat... Co? Czego? Owoc nefresrat... O jest, czekaj. Refrenusu! Dobrze, dobrze wiedziałem. Dobrze. Okej, i to wygląda... Dlaczego to wygląda jak ryba? Nie, to nie wygląda jak ryba, ale to jest czekaj, to jest odwrócony hak. Co może robić odwrócony hak?
Aha. Wow. No jestem pod wrażeniem. Ty, ale on nic nie robi poza odpychaniem mnie. To przepraszam bardzo, Zbyszek, a weź łap. Po co mi taki hak? Ty, im dalej walnę, to tym mocniej mi odrzuca. Nie do końca... Wow! Ty, jak dwa razy tak walniesz, to jak mocno wystrzeliwuje. A weź trzy razy. Okej, cztery. I co się stanie? A, dobra, żartowałem, jednak nic. Musimy teraz wziąć pałkę, musimy wziąć trzy łańcuchy, fireball, już coś czuję, że tutaj będzie się paliło, nie? Fire, aha, jak się nazywało to do strzelania? Okej, dwie ogniste kule i jeszcze potrzebujemy do tego żeliwo, okej. I teraz połączmy sobie to tutaj i co mi dasz, księciu złoty? Okej, to wygląda już trochę bardziej niebezpiecznie. Dobra, i co to daje? Aha. Czy to nie daje przypadkiem nic? No wyrzuca mnie tak jak wyrzucało, nie? Ewentualnie mogę sobie w moby strzelać i wtedy będzie je faktycznie podpalało, ale czy to jest... Przepraszam bardzo! Czy to jest opcja, która jest mi tak bardzo potrzebna do życia w Minecrafcie, czy tak niekoniecznie? Halo? No ja się mogę podepnąć tym, ale... To nie ma żadnego zastosowania. Gdzieś strzeliłem, nie będzie to poleciało teraz, naprawdę. O, teraz mnie popchło, jak robiłem sobie crafting. Dobra, widzę, że teraz chyba będę miał do skraftowania całkowicie normalny ten, jak to się nazywa? Ten wyrzutnia. Bo tylko takie zwykłe rzeczy są potrzebne. No to teraz powinno być coś standardowego, coś co będzie już lepiej działało, czy nie? No jest taki zwykły hak. No nie, to może się nie zmieniło, po prostu przyciąga mnie teraz do mobów, jakby to jest... No halo! Jak można zrobić takie animacje, to wszystko i nie dodać niczego ciekawszego do tych rzeczy? Przecież to jest jakiś absurd! Ostatnia szansa w ostatnim przedmiocie. Proszę, żeby tutaj było coś ciekawego, bo tak to, kurczę, tutaj, no niespecjalnie się autor postarał. Dobra, crafting jest też dziwny, ale mamy to cloud hook. Co znaczy cloud hook? Co to leci? Ej, no ale jak to się nazywa cloud hook, to myślałem, że to da nam możliwość na przykład od chmury się złapania, nie? Czy coś? Włącz chmury. Czekaj, domyślną daj. Chodźcie, podlecimy do góry, spróbujemy się złapać chmury. Jak to nie zadziała, to ja nie wiem. Proszę złapać się chmury raz! O, mam wrażenie, że nic z tego. Jak zginąłem, to mnie przyciągnęło. Dziękuję, jak mi to pomogło, to ja... O, panie, jakie to było niesamowite. Moim skromnym zdaniem, dopracowanie i wygląd 10 na 10, możliwości dzięki tym przedmiotom 1 na 10. Dziękuję, dobranoc.